Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku po krótkiej przerwie, yy, bo odcinki pojawiają się trochę rzadziej, tamte, które się pojawiają, no to są nagrane do przodu po prostu. Yy, Box Barsy będzie niedługo, niestety jest problem z plikiem. Wytłumaczę wam też dlaczego. Ogólnie ciężko jest to wytłumaczyć, ale po prostu plik, który mam na dysku, czyta dźwięk cały. Wrzucając plik na yy, YouTube'a, po prostu dźwięk znika od tam chyba pięćdziesiątej sekundy i nie wiem za bardzo, co z tym zrobić. Najprawdopodobniej postaram się dograć sobie po prostu dźwięk inny i tyle. I może tak się uda to obejść. No i co, parę zmian będzie na kanale, ale to wam zaraz wyjaśnię, jakie tutaj decyzje małe zapadły z mojej strony. To są zakupy z dzisiejszego dnia. Multipack, przepraszam, starter pack. No ogólnie pięćdziesiąt złotych bez rabatu. Donruss. A nie, przepraszam, czterdzieści sześć złotych. No ale skąd taka cena wtedy tu by wyszła? No dobra, tak, bo te cztery cztery dychy, no jo. Yy, no to mamy czterdzieści sześć złotych za starter pack, czterdzieści siedem, osiem złotych za blister z Donrussa. Chore, ale no cóż, kupiłem. No i z Donrussa saszetkę też kupiłem, to będzie w następnym odcinku, zobaczymy. Tak się skusiłem, bo leżały. No i co? Troszkę zmian zaszło na kanale i zajdzie, ale to wam opowiem, otwierając przy okazji starter packa. A więc tak, zmiany będą następujące, czyli yy, no trochę muszę zmienić system zbierania kart, ponieważ ten, który miałem obecnie, troszkę dobijał mój fundusz no całkowicie. A też nie chodzi o to, żeby zbierać tylko i wyłącznie karty, jak sami dobrze wiecie. Co tu chodzi? Dobra. Trzy saszetki, binder, który uzupełnię po prostu i bo nie lubię za bardzo uzupełniać na odcinku, ale będzie prezentacja albumu na stan jakby dzisiejszy, jak to uzupełnię. No i właśnie wracając do tematu, tutaj mamy Winiego. O, jaka ładna limitka. I limitka Haalanda. Wracając do tematu, no to sprawa ogólnie będzie wyglądać teraz tak, że będzie mniej na pewno filmików na kanale. To jest jedno. I będę zbierał tylko niektóre kolekcje. A co jakiś czas będą też się pojawiać po prostu... Co jakiś czas będą się pojawiać... O, Xabi Alonso. Co jakiś czas będą się po prostu pojawiać jakieś odcinki, gdzie prezentuję albumy albo opowiadam po prostu danej kolekcji i tyle. Mówię, no niestety muszę to zredukować z tego względu, że no obecnie O, i mamy Black Edge Edition. Pięknie. No obecnie <clears throat> zbyt dużo pieniędzy poświęcał, poświęcia, poświęcałem. Jezu. Jest Alvaro Morata chyba, którego niestety mam, no ale zawsze spoko. Yy, no, niestety zbyt dużo pieniędzy szło na, na karty, no i troszkę to zredukuję. Ale tak jak mówię, na pewno te odcinki będą się pojawiać. Może nie tak jak kiedyś, że będą codziennie, ale będą pojawiać się. Postaram się dość często. Karta Krystal jeszcze. Dobrze. Tutaj specjalne, tutaj to. No i co, w następnym odcinku zobaczycie Donrusa, mówię. Mam nadzieję, że wam nie będzie przeszkadzał taki system obecnie zbierania kart, no ale to jest jedyna opcja, żeby jakkolwiek zbierać, bo mówię, jakby człowiek chciał zbierać teraz każdą kolekcję, no to tak jak widzicie, jakiś Donrus czy cokolwiek, nawet yy, głupia Champions League, która zazwyczaj była dość tanim, tanią kolekcją, no to obecnie jak widzicie sami, no dziesięć czy tam dwanaście złotych za saszetkę, w tam chyba jest trzysta czy czterysta kart w kolekcji, więc no trochę tego jest. Ale tak jak mówię, nie przestaję zbierać, aczkolwiek trochę niweluję koszty, czyli jakby będę ograniczać się do kolekcji, które typowo mnie interesują, a niektóre kolekcje będę po prostu całkowicie odpuszczać. Na pewno takie kolekcje jak, myślę, Champions League, yy, Mistrzostwa Świata i Euro będą zawsze się pojawiać, a ta reszta kolekcji może po prostu, no tą ekstraklasę jeszcze chciałbym pozbierać, a reszta kolekcji wydaje mi się, że będzie tak powoli, powoli zbierana i tyle. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i jak u was idzie ze zbieraniem kart. Ja wam serdecznie dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarz, y, komentarzu. Napiszcie po prostu, tak jak powiedziałem, co u was ciekawego i jak u was wygląda przeznaczanie jakichś tam środków. Yy, czy też staracie się ograniczać, czy ładujecie wszystko, co się da. Chętnie to poczytam. Trzymajcie się, siemaneczko i życzę wam miłego dnia. Siemanko.